Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku staję się superbohaterem, ale w takim realnym życiu. A jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, to oczywiście zostawicie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Ja jestem mega podekscytowana, ponieważ w dzisiejszym odcinku będę pomagała. Pomagała po części anonimowo, a zresztą sami zobaczycie. Dajcie znać, czy Wy na co dzień pomagacie i wspieracie jakąś fundację, albo pomagacie swoim dziadkom, czy innym osobom potrzebującym. Chmurka! Ale niczym stanę się superbohaterem w życiu realnym, to przenoszę się trochę do fantastyki i postaram się odtworzyć makijaż superbohatera, a którego samo się wylosowało, więc to już będzie ten bohater, którego makijaż postaram się odtworzyć i tak będę dzisiaj pomalowana. Ciekawi? Zobaczę sobie teraz szybko na inspiracje, które Wam też tutaj wyświetlę. Kapitan Marvel, czyli w sumie jedyna postać, jaką ja kojarzę, jeżeli chodzi o filmy takie fantasy, ze względu na to, że jak zawsze chodziłam, nie wiem, z ekipą czy z Karolem na tego typu filmy, to tylko tą panią zapamiętywałam z tych filmów, więc fajnie, bo ma też blond włosy. Tutaj z nią kojarzy mi się też czerwona szminka. Dawno nie chodziłam w czerwonej szmince, więc dzisiaj jest ten dzień. Jak widzicie, już jestem po części wymalowana, mam już podkład, mam też pomalowane brwi, korektor gotowy. Teraz czas na bronzer. Ja mam wykonać makijaż inspirowany postacią Kapitan Marvel, także ona właśnie kojarzy mi się ze złotym kolorem, z czerwienią, więc zrobię sobie czerwone usta, a tutaj będzie złoto. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo ostatnio złoto to robiłam chyba na studniówkę. Oto efekt finalny mojego makijażu. Tak ja właśnie zainspirowałam się Kapitan Marvel i odtworzyłam makijaż na wzór jej postaci. A teraz czas na bohatera w realnym życiu, czyli właśnie na pomoc. Pomoc zwierzakom. Dobrze wiecie, że ja mam zwierzaka, mój piesek nazywa się Chmurka, ale jest też mnóstwo zwierzaków, które potrzebują pomocy i dalej są w schronisku. Dlatego ja dzisiaj postanowiłam, że jedną z moich pomocy superbohatera będzie zawiezienie im najpotrzebniejszych rzeczy. Tak wygląda moja stylówka na dziś. Dziś jest ostatni dzień ciepełka, więc ja stwierdziłam, że ubieram trampeczki, topik i lecę. Ale niczym pojadę do biura i do schroniska i do jeszcze wielu, wielu innych miejsc odpiszę swoim obserwatorom na Instagramie. Ja jestem jedną z tych osób, które czytają D M-y i ja często Wam odpisuję, ale nie zdarzyło mi się jeszcze e, odpisać Wam tak, że mogę się z Wami połączyć. Zaraz zobaczymy, czy to możliwe. Ok, i wchodzę na komentarze pod moim postem i na przykład wejdziemy sobie w Maję i napiszę jej: hejka, jak Ci dzisiaj mija dzień? I z Mają sobie będę pisać w dzisiejszym dniu. Teraz wylosuję sobie jeszcze jedną osobę. Uwaga, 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 uwaga. Tom. Amelia. Konto prywatne. Dobra, to jeszcze raz. Dobra. O, tu jakiś mój fanpage, Team Vera. Kozacko.
Na Instastory nagram teraz y, jeszcze wiadomość, żeby w Direct Messages moi obserwatorzy wysyłali mi swój numer telefonu i w pewnym momencie ich zaskoczę i do nich zadzwonię. Cześć Wam, dzień dobry. Ja dzisiaj, jak widzicie, w, znowu w innym wydaniu. Dzisiaj nagrywam odcinek i mam dla Was pewną niespodziankę. Dzisiaj będę robić coś miłego, coś też dla Was, dla innych. Także jeżeli chcielibyście się na przykład ze mną skontaktować, to piszcie do mnie D M. A może to właśnie z Wami zdążę się połączyć. Nic nie mówię więcej. Miłego dnia. Nagrałam, teraz czekam na telefony i na D M-y. No i zobaczymy, kto mi coś napisze. Jestem teraz pod galerią, już Krzychu z Bąkiem i z moim bratem kupują rzeczy dla psiaków. Idę szybko sprawdzić, co, co kupili. Wysłałam im listę najpotrzebniejszych rzeczy, fundusz i oni właśnie pojechali, żeby po prostu zaoszczędzić czas. Dowiedziałam się też, że schronisko ma przerwę od godziny czternastej do piętnastej, więc akurat nie możemy teraz podjechać, więc akurat podjedziemy też do biura i tam zrobimy kilka fajnych akcji. A później jak będziemy wracać, to podjedziemy właśnie do schroniska. Może uda nam się też zobaczyć psiaczki i w ogóle fajnie by było. Ja kiedyś właśnie też często chodziłam do schroniska, miałam nawet kotka ze schroniska, który później mm, został u mojej babci. Jestem mega podekscytowana, yy, aż zobaczę, jak tam wszystko mają. W krakowskim schronisku jeszcze nie byłam. Serio? Już są świąteczne rzeczy? Mamy październik! <laughs> Tutaj bardzo proszę takie maty pod materac yy, dla starszych osób.
sześćdziesiąt złotych.
Dobra, to dwadzieścia tych największych poproszę. Po pięć sztuk pakowanych. To jest mój patent na to, żeby nie płacić w zoologicznym milionów. Idę do apteki, bo jest dwa razy taniej. Serio. Dobra, mamy problem dla psiaków. Zobaczcie, jaki załadowany bagażnik. Żeby tam nie spadło komuś na głowę, Krzychu, jak ruszymy.
Oj tam.
Jest git, jest git. Dobra, widzimy się w biurze.
Przepraszam bardzo. A wy co, a wy co, dalej macie dach nad głową? Haha.
Coś mówiliście? Właśnie odpisała mi moja obserwatorka. Powodzenia u dentysty. No i super, odpisane. Czekam teraz, co odpiszę. Zawsze zadajecie mi pytania, czemu ja nie prowadzę swojego auta. Nie, nie straciłam prawa jazdy. Po prostu jak y, mam dużo rzeczy do załatwienia na telefonie, to wtedy Łuki prowadzi albo David prowadzi. David często oprócz kamery właśnie jeszcze jeździ moim samochodem. Taką ma, taki ma przywilej. Nie, mu się nie boję dać. Ty nawet, David, chyba kiedyś wracałeś sam moim samochodem, nie? No i pamiętam, że ci mówiłam, Dawid, dobra, ale zrób mi zdjęcie, jak przyjedziesz do garażu, że się nie obiło. Serio, tak mu powiedziałam. No, czy tu tak, tak czysto? To ja nie wiem. No nie będę ich wkurzać, czysto, czysto. Tak prezentuje się biuro, zobaczcie. W każdym bądź razie wpadłam teraz na fajny pomysł. Tak jak widzieliście, że odpisałam już obserwatorce na Instagramie, tak teraz będę rzeczy dobierać do zamówień z WERSOW Store. Po prostu taka dodatkowa niespodzianka, czyli jak ktoś zamawiał coś z WERSOW Store, to po prostu dostanie dodatkowe rzeczy. dwadzieścia siedem.
Końcówka, tak?
No, jakieś musi mieć dwadzieścia siedem. Kto zgadnie, co to jest za liczba dwadzieścia siedem?
Dobra.
To niech napisze w komentarzu.
Mam. Y, chłopak, ale zamówił, zaraz ci powiem, bo mógł to jakiś y, tato zamówić.
No.
Y, koszulkę unisex tie-dye Thermal Hand. Czyli ta rączkę.
Jaki, jaki rozmiar?
S.
No to git, to damy im jakieś eski w gratisie, wyślemy im dodatkowe. Są też na stronie już szczotki, też już widzieliście, szczotki są w ogóle genialne, ja mam taką szczotkę zawsze pod ręką. To teraz damy jeszcze taką koszulkę, eskę i może, i może taką eseczkę. Takie dwie. Dla Dawida. Dobra, i teraz jeszcze mi pokaż jakieś zamówionko, które jeszcze nie spakowaliście dzisiaj.
Pani Małgorzata.
Pani Małgosia? Dobra, dawaj, co pani Małgosia ma?
Już, sekunda. Pani Małgorzata zamówiła X S też Thermal Handa.
Uuu, dobra, to X S-eczkę dałem. Bluza Promise, właśnie w rozmiarze X S. Szczotka, uwielbiam te szczotki. I ta szczotka w ogóle została zaprojektowana z myślą o tym, żeby pasowała do tej koszulki. Zobaczcie, aż wszystko fituje. Jak wy to już oglądacie, to te koszulki są już u nas na sklepie na wersow kropka com, także wbijajcie. I jest jeszcze taka z dynią. Jest to pierwszy projekt, który, yy, który yy, jest w oparciu o chmureczkę. I będę nosić chmureczkę i wy też jak chcecie nosić chmureczkę, to zapraszam was na wersow kropka com oczywiście. Zaraz wam pokażę, jak ona leży. Ja się przebieram w tą, bo zarobista jest ta.
O, zapraszam tu pana z kamerą, zapraszam, zapraszam, ale... Ej, no weź, nie kryj brzuszka.
To są nowe koszulki, które już są na sklepie tie-dye. To jest tie-dye beżowo-czarny. I tutaj są takie kolory właśnie czerwień na Halloween, pomarańczowy, tak jak Kacper ma, zobaczcie.
Dynie, mega pozytywne po, poza tym.
Tak, zarobista jest ta koszulka.
No, ej, <laughs> kilogramki się nabrało. Dobrze z kwarantanny.
Ej, zarobiście wygląda, serio. <laughs> Zostałam jeszcze chwilę popodpisywać kartki i teraz do zamówień będzie dorzucana właśnie taka karteczka z podziękowaniami z moim autografem. Okej, Natka ma urodziny za niedługo i mama mnie poprosiła, żebym wzięła koszulki z moim podpisem. Dajcie znaka, czy wy również chcielibyście, żebym na Wersow Store wprowadziła taką serię, w której mogłabym część koszulek po prostu podpisywać. Dajcie znaka w komentarzu. Jedna z moich obserwatorek do mnie napisała i wysłała mi swój numer telefonu. Uwaga, dzwonimy do niej? Dawajcie, zadzwonimy do niej i wyślemy jej coś jeszcze.
Halo?
Cześć, z tej strony Weronika.
Jezus.
Cześć.
Ale mi serce wali.
Ba- Bardzo mi miło.
Ojeju, ojeju. Ojeju.
Właśnie twój numer przeczytałam na Instagramie. Stwierdziłam, że dzisiaj zadzwonię, ponieważ nagrywam taki film, w którym robię niespodzianki.
O mój Boże, ale genialnie. Jezus, ja naprawdę was tak bardzo podziwiam, że y, wam się chce to robić. Naprawdę. Boże.
Dzięki, dzięki, dzięki wielkie. Właśnie jestem teraz w biurze Wersow Story i jesteś na głośniku, więc słyszycie też mój brat, Krzychu, Łuki, Dawid.
Cześć, Kacper.
Siema.
<laughs> Kacpra kojarzysz, tak?
Tak? O, wiadomo, wiadomo.
No to ekstra, to ekstra. Mam do Ciebie takie pytanie, czy może masz jakąś rzecz na oku z Wersow Store, którą chciałabyś mieć u siebie w szafie?
Jestem, że tak powiem, stałą klientką, bo już mam a tu bluzki, ale coś, ale z poprzednich kolekcji. Z poprzednich kolekcji. Jeju, bardzo, bardzo, bardzo prześliczny jest ten tie-dye.
Tak? Dobra, a jaki, a jaki nosisz rozmiar?
Może być S K. Tak.
Dobra, to wiesz co, ja Ci napiszę zaraz na Instagramie, to jakbyś mogła mi wysłać adres, to zaraz Ci wyślemy, dobra?
Ojeju, Boże, ale genialnie. Jezus, dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo, bardzo, bardzo. I pozdrawiam całą ekipę i Asertywnego i, yy, i Kacpra.
Też pozdrawiam.
Dzięki.
Ojeju.
Tak się ucieszyła słodka, ale w ogóle mówi, ja jestem stałą klientką Wersow Store. <laughs> Zarąbista, zarąbista. Dobra, wysyłam jej tie-dye'a, jakąś eseczkę mówiła. W każdym razie dla Julki pakujemy koszulkę i dorzucamy do tego jeszcze bucket. Pytaliście też na Instagramie, czy te buckety będą dostępne. Będą one dostępne w boksach już niedługo, także czekajcie na wszystkie informacje, które pokażę Wam na Instagramie, ale buckeciki też będą dostępne. Ale się ucieszyła słodka. A teraz ja się będę cieszyć, bo jadę do psiaków. Właśnie dojechaliśmy już do schroniska, zaraz będziemy wypakowywać wszystkie rzeczy. Jest tego mnóstwo, wydałam no prawie dwa tysiące złotych, ale myślę, że jest to adekwatna kwota i kupiłam same najpotrzebniejsze rzeczy, jakie psiaki potrzebują, ponieważ wcześniej skonsultowaliśmy to jeszcze wszystko z osobami, które pracują w schronisku tutaj w Krakowie. Ja się mega cieszę, jak byłam w gimnazjum i w liceum, to też bardzo angażowałam się właśnie w pomoc schroniskom, a tymczasem maseczka dwa ka dwadzieścia. Jest tego trochę. Jeżeli chodzi o karmę, to kupiliśmy taką, jaką polecała nam pani właśnie tutaj z, ze schroniska, bo jednak wiecie, takie najczęstsze karmy, które się kupuje na przykład w jakichś takich spożywczych, oczywiście to jest też fajne, jeżeli możecie takie przywieźć, ale wiedzcie też, te, że te takie najtańsze karmy bardzo pieski uzależniają. I też nie zawsze są dla piesków najzdrowsze. Tą w ogóle karmę też kupuję w chmurce. Tutaj pozostawiliśmy wszystkie rzeczy, a teraz wchodzimy do środka i uda nam się może spotkać właśnie, właśnie z pieskami, z kotkami. Chodźcie, zobaczymy. Zostawiliśmy tutaj przed na ławce rzeczy wszystkie, dobrze?
Dobra, super. Nie zauważyłam przy ulicy i dlatego.
No spokojnie.
Tu jest dobrze. Aniu, widziałaś gdzieś wolną platformę, wózek? Nie. Bo państwo takie super rzeczy przywieźli.
Tu jest taki piesek jak Kasia ma. Kasia ma takiego pieska podobnego. Ale jaki spokojny. Jezus, jaki piękny. I serio śliczny jest. Nie wiem, czy kojarzycie, ale był kiedyś taki e, film, który leciał na Disney Channel, ale był bardzo fajny, my z moim bratem bardzo go lubiliśmy. Nazywał się Hotel dla Psów. Bardzo lubię ten film, jeżeli jesteście nastolatkami, to na pewno wam się spodoba. Sprawdźcie sobie Hotel dla Psów. Ale jesteś fajny, taki wielki. Ale trochę przerażająco to wygląda, jak tych, tych piesków jest tak dużo.
Kotki zawsze mają takiego lenia i się tak przeciągają, są takie słodkie. Jaki fajny, taki czarny. I wiecie, że w ogóle ja zawsze uważałam, że czarny kot nie przynosi pecha, tylko szczęście. Mi zawsze czarne koty przynoszą szczęście. Cześć, Kitek, o Jezus, jaki jesteś śliczny. Jaki malutki. I chciałabym mu tak włożyć palca, ale nie mogę. Biały kitek. Ale fajnie, że mogą być razem. Jak one się tak puszą i tak się ocierają o tą szybę. Dobra, Marta, ja się zgadzam na tego kotka. Tak szczerze? To tutaj są mega fajne kotki. W schroniskach są naprawdę bardzo fajne. Zobaczcie, ten piesek jest przesłodki. Peniaczek, nie ma informacji, jak się nazywa, ale jest naprawdę przesłodki. Nie jest w ogóle agresywny, jest taki, taki, no zobaczcie, jak on przychodzi cały czas, chce być w kontakt z ludźmi. Więc jeżeli wy szukacie pieska właśnie ze schroniska, chcielibyście wziąć i wasi rodzice się zgadzają, albo wy jesteście już pewni tej decyzji, to tu jest taki piękny psiak. Śliczny jesteś. Albo śliczna.
Podobno ktoś po ciebie dziś przyjeżdża, ty dziadu.
O, jest słodki.
Nikt nie słyszał jeszcze, jak szczekasz. Nikt nie słyszał.
Naprawdę?
Szczeknij, szczeknij. O!
<laughs> Na pierwszy raz.
O to mi szło. Może pójdziesz dziś do domu. A! Ten czarny przyszedł dzisiaj taki dziczek z okna życia, ale że ten jest radosny, to już widzę, że tamtego rozkręca. Ale na początku warczał, a ten go już rozruszał. Już jest fajny. To jest dobre, że trafił na takiego, o, wariatuncia. Chodź, wariatuncio, chodź. Chodź, wariatuncio, chodź do ciotki. Ciotka była dziś u ciebie, tak? Bawiliśmy się, tak? Bawiliśmy się. To byśmy poprosili y, tam o y, nazwisko, czy to z firmy jakieś te dary są, bo tam widzę kapitalne rzeczy, żeście przywieźli. Karma z najwyższej półki.
No bo dzwoniliśmy.
Lepiej mniej, a takiej karmy.
Tak, właśnie ja też mam, mam pieska i też właśnie tą karmą go karmię. Widzicie, tak jak pani powiedziała, że lepiej mniej karmy przywieźć, ale lepiej z lepszej jakości, żeby właśnie te pieski miały fajniejszą karmę i lepszą dla nich. No ten jest przesłodziakiem, zaraz tu wybiegnie. O, widzicie, już wybiegnie.
Już ktoś zabiera.
Aha, a, a takie może karteczki, takie od naszych tutaj podziękowania. Możemy tylko w ten sposób się
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
odwdzięczyć. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dobra, ale to jeszcze nie koniec yy, zachowań superbohatera. Teraz yy, wracamy do domu ekipy. Jak już widzieliście, dom ekipy troszeczkę się rozbudował. Już mieszkamy wszyscy razem. Także wracam yy, do domu. Siad! Siad! Tak, grzeczny pies, tak? Tak, śliczny piesek, taki piękny. Zobaczcie, jaki słodziak.
Taka trochę łysawa jest teraz.
Dzień dobry.
Ale przynajmniej nie widać różowego. Zobacz, to jesteś ty?
No, specjalnie dla ciebie. Zrobiłam też zdjęcie z chmurką, na razie wszyscy domownicy nagrywają, więc złapię ich później, a na ten moment jadę do sklepu, żeby kupić mojej siostrze prezent. Okej, jesteśmy w dziecięcym sklepie, to są zawsze takie słodkie rzeczy, ale ja nie patrzę, nie patrzę, po prostu się przeglądam tylko na rzeczy osiem dziewięć lat. A ja jak byłam mała, to uwielbiałam Barbie. Im więcej Barbie, tym lepiej, im więcej dodatków, tym lepiej. A moja siostra lubi pet shopy. Śmiesznie, w ogóle ja jej zostawiłam moje Barbie, ona mówiła, że nigdy się nimi już nie będzie bawiła, bo to jest nudne. <laughs> Ja. I dzieci sobie myślą, ja chcę mieć prywatny odrzutowiec, ale zajebiście. Ale tu jest więcej tych pet shopów niż w sklepie zabawkowym, my jesteśmy w oszołomie. Mam już prezent dla Nadusi, udało mi się zgadnąć, yy, zgadnąć coś z pet shopami, ale nie jest to jeszcze to, co, co tam mama mówiła, że Nadusia chce, ale postaram się jeszcze poszukać tego, co jej brakuje. Normalnie se leży z, browar z browarkiem. Ej, w sumie zajebiste, mi się wydaje, że trąbie, by się Trombie spodobało. Przepraszam, mam pytanko. Yy, gdzie mogę znaleźć więcej rzeczy z Rip and Dip? Ej, ale ta kurtka też jest fajna, co?
Mhm. No, takie babcie.
Ha, co myślisz, Davidos?
No, kozacka bluza.
Grzybki. To jest to.
No, ta bluza fajna.
Ta bluza lepsza, nie? Ej, nie no, ta jest mega mocna.
No to Elka. Jak będzie za mała, to sobie wymieni na jakąś inną.
Dobra, biorę dwie, dla siebie też taką wezmę, pozdro. Mam prezent dla Tromby, okazało się, że nie tylko dla Tromby, ale taki też jest dzisiaj dzień, dzień, czyli pełen niespodzianek.
Weronika, dawaj, już widzimy, że tam z kamerą się kitrasz. Pokaż, pokaż. Ale szminka.
Dla ciebie. Z okazji dwóch milionów.
Serio?
Tak.
O! Dziękuję.
Dzisiaj mam dzień bohatera w realnym życiu i stwierdziłam, że ci zrobię taki mini prezencik.
Werka nigdy szminki nie nosi. Ma szminkę dzisiaj.
No, nigdy nie miałam takiej. O Jezu, zapomniałam o twojej ceny, ale czekaj, otwieram.
O!
Mam nadzieję, mam nadzieję, że ci się spodoba.
Rip and dip. Ładna.
No, no. A wiesz, co jest najlepsze?
Już myślałem, że kupiłaś, zobaczyłem tą koszulkę, myślałem, że kupiłaś mi to samo.
Pokaż.
A najlepsze jest to, że patrz teraz.
Super to pasuje z t-shirtem z Wersow Store.
Ale mega fajna.
Ale ja będę ją...
W rozmiarze.
Tak, ja będę ją nosić, bo nie było mniejszego, ja będę ją nosić tyłem.
A, ty nie masz z kapturem. Ale, ale, a nie, jest też kaptur.
Mam. Jest taka sama, ale pan powiedział, że nie mam mniejszego rozmiaru i może...
A masz coś dla mnie?
Mam.
O. A czy to Halloweenowa chmura?
Tak. To jest chmura na Halloween, to jest nowa koszulka i jeszcze jest jeszcze jedna taka.
O. Dobra, jestem.
Dwie rzeczy mam. Pierwsza rzecz.
To ty.
Pierwsza rzecz. O nie, już zdradziłam. Pierwsza rzecz to...
Pierwsza rzecz.
Pierwsza rzecz to zasłania jej różowe futerko.
Pierwsza rzecz.
Idealne na spacer, już nie będą się na nas patrzeć jak wariatów. Druga rzecz jest taka, że skoro nasz pies tak już jest różowy, to już możemy zakładać jej różowe ubranka. I kupiłam jej skarpetki z napisem Queen. <laughs>
No, skarpetki może mieć.
Skarpetki z napisem Queen. A dla ciebie mam klapki.
Uuu, klapeczki. Dawno nie miałem fajnych klapeczek.
Bo pamiętam, że ci się podobał ten motyw z Z fokersami, bo jesteś teraz bad boyem.
<laughs> Ale fajne.
No, była jedyna taka kolorystyka, jedyna jakie możliwe, a stwierdziłam, że na basen akurat teraz będziemy chodzić.
Ale jakie w ogóle tutaj zobacz, widać?
Tak, fluffy. No właśnie mi się też podobało. I nie było mojego rozmiaru i kupiłam sobie.
Trzymają się, no. Muszę nakleić na nie tylko wkładeczkę i będzie sztos.
Wkładkę. Ale widziałam, że te z Off-White'a to tak sobie nosisz, nosisz, ale ja bardziej jako babcia, a te mogą być na basen. Jest już kolejny dzień i ja jestem właśnie w drodze do Mielca, już prawie dojechaliśmy, jadę właśnie z moim bratem yy, i lecimy zrobić Naduśce niespodziankę, ponieważ dzisiaj moja siostra ma urodziny, moja młodsza siostra Nadusia. Kupiłam jej prezenty i zobaczymy, czy się ucieszy z takiej niespodzianki. Taką największą niespodzianką jest oczywiście to, że się widzimy w Mielcu, że ją odwiedzam, bo jednak nie ma co ukrywać, przez to, że mieszkamy od siebie półtorej godziny drogi, to w tym domu bywamy rzadziej, ale oczywiście rozmawiamy też przez telefon i mamy zawsze kontakt, ale zawsze się mega cieszę, jak przyjeżdżamy z Kacprem do niej, więc mam nadzieję, że i tym razem się ucieszę. Dzisiaj ma też imprezę dla koleżanek, niby będzie ich mało, ale jednak to zawsze taka radość, będzie mieć tort i w ogóle, także zaraz będzie niespodzianka. Proszę, nagrywam.
Już nagrywa? Mam jakąś ostrość ustawiać?
Nic nie musisz ustawiać. Po prostu wychodzisz z auta, otwierasz klamkę, wychodzisz i nagrywasz.
No. No.
Czyli wychodź.
Dobra.
Dzień dobry. O Jezu. Cześć, cześć, cześć. Niespodzianka. Dzisiaj masz chyba urodziny. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
No tak.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, yy, dużo przyjaciół, dobrych ocen w szkole i wszystkiego, co sobie życzysz, żeby zawsze była taka słodziutka, kochana i żebyś mnie zawsze najbardziej na świecie kochała. Dobra, to zamknij oczy, siadaj tu na schodach i ja ci przyniosę. Tylko nie podglądaj, tu, tu, tu. No dobra, możesz otworzyć. Fajny taki prezent. Ja nie wiedziałam, czy ty dalej się bawisz LOL Surprise.
Dzisiaj dostałam.
Dzisiaj dostałaś LOL Surprise? No to ekstra. To tutaj nie wiem, co to dokładnie jest, ale to jest chyba jakiś kamper, tak jak będziecie jeździć pod przyczepę, to będziesz sobie mogła y, się tym bawić.
To jest kamper.
Ale to jeszcze nie koniec prezentu. Jeszcze drugi. To, będzie, to będziesz mogła grać z koleżankami, my to graliśmy kiedyś. To jest super.
Tak, wiem, to jest
Zgadnij, kto to? To jest strój. Musieliśmy ci to z Kasprem kupić, bo stwierdziliśmy, że musimy ci zrobić w tym zdjęcie. To jest Pet Shopy.
To też pet shopy. Też mam, już dostałam.
O, ekstra. I na tort, happy birthday, ale tego miałaś nie widzieć, ale to nic. <laughs> O Jezu. No dobra. No a teraz czas na zabawę. Jak widzicie, ja już jestem w Krakowie, w domu ekipy. Wróciłam do swojego domu rodzinnego. Spędziłam tam dwa dni. Nadusia bardzo się ucieszyła z niespodzianki. A teraz czas na kolejną aktywność, kolejną pomoc, ponieważ dziewczyny z ekipy zostały w domu, a chłopaki pojechali na pewien wyjazd, o czym dowiecie się już niedługo. I te dziewczyny będą szukały pieniążków, które później będą mogły przeznaczyć na dowolny cel charytatywny. Stwierdziłam, że to troszeczkę urozmaicę i to właśnie one będą mogły decydować, ile i na jaki cel przeznaczą te pieniążki. Mam dwa tysiące złotych, które schowam. Stwierdziłam, że podzielę je na dwie kubki i właśnie te dwie kubki schowam gdzieś tutaj po domu.
Zobaczcie, na pierwszy rzut nie widać, ale jak się odsłoni, to na pewno te pieniążki znajdą. Jako że chowamy je w domu, to będą one schowane dosłownie w domu ekipy. Nie wiem, kto do, dokładnie stoi i pilnuje, to chyba jest Kasia. No ale to może Kasia właśnie znajdzie pieniążki przy, przy sobie. Okej, baby! Gotowe? To dla Maćka. Git, Maciek synchronizowane. Nie macie czasu ograniczonego, są dwie kubki, także dwie z was.
Nie mamy czasu ograniczonego, to po prostu będziemy szukać cały czas. Aż...
Tak, mam nadzieję, że znajdziecie.
No dobra.
Zobaczymy, czas mimo wszystko i tak odliczymy. Zobaczymy, w ile pierwsza z was znajdzie te pieniążki. Trzy, cztery, start.
Nie no, w sumie nie musimy biegać.
Ja mam pierwszego tego. Wszyscy poszli tam? Trzeba wszystkie skrytki przeglądać.
Ja
Nie wiem, co tutaj jest.
Pewnie się suszyły.
Też dobra, tutaj nie ma.
Ej, ale w ogóle...
Wsadzać, ale dobra.
Dobra, ale już jak jest skomplikowane, git.
Mam! Mam!
Dobra, uwaga, stop! Sekundkę, stop, teraz chwilę. Marta ma pierwsza. Ponoć, ponoć pieniądze nie rosną na drzewach, więc stwierdziłam, że schowam właśnie w krzaczkach. Pierwsza, pierwsza masz ile pieniążków?
Tysiaka.
Tysiaka, więc już Marta możesz przemyśleć, na co to wydasz.
Dobra.
I teraz, uwaga, odpadasz z gry, bo już jedna, jedna, jedna
A, no to już odpadła.
Odpada?
odpadasz z gry i teraz jeszcze...
O nie, ktoś z nas będzie przegranym fatalnie.
Jeszcze Marcysia i, i Kasia y, szukają dalej, także za, siadaj sobie albo chodź ze mną, chodź ze mną. Ale najlepsze jest to, że to nie jest wcale takie trudne do znalezienia. A Kasia...
Ja prawie nie zauważyłam, ja tak szukałam pomiędzy tymi krzakami. Mówię, dobra, chyba nic nie ma i już chciałam wstawać i zobaczyłam na samym końcu.
No właśnie, najlepsze jest to, że na przykład Kasia szukała po takich mega skomplikowanych skrytkach i myślę, że mogłam sobie to bardziej ukryć. No ale trudno, jest git, jest git, jest git.
Domu ekipy. Ha! Wiedziałam!
No nie!
Dom ekipy to musiało być to.
To chyba ja jestem przegrany!
Dom ekipy, a w ogóle zastanawiałam się, Kasia, zobacz, jak wyciągniesz pieniądze, to zobacz to.
No.
To jesteś ty?
A no może.
<laughs> Więc znalazła, znalazłaś przy sobie, znalazłaś przy sobie.
<laughs> Może, no. Tak, to mogłam być ja, no.
No i elegancko.
Kasia znalazła pieniądze w domu ekipy, w domu ekipy.
Tak, dokładnie, właśnie specjalnie tak to, tak to schowałam.
Dawid, chodź szybko, szybko, bo decydujemy teraz, jako że Marcysia nic nie wygrała, ale to jest nasz szczytny cel, więc oddajemy kilka stówek, żeby ona też mogła wpłacić na jakąś tam swoją rzecz.
Czekaj, tylko ile?
O, fajnie,
O!
Po trzysta możemy, no.
fajnie dziewczyny.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Czyli będą trzy cele.
Dobra.
Tak.
Dobra, to jednak wam nie powiem, na co chciałam wpłacić.
Okej, no więc y, jesteśmy już y, na kompie. Znalazłam y, zrzutkę dla Julii, y, która potrzebuje przeszczepu komórek macierzystych i y, rehabilitacji, więc ja teraz wpłacam, ty- nie, w sumie nie tysiaka, bo dałam Marcysi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem stówek dla Julki.
O, Marta, dziękuję za twoją wpłatę. Nie ma sprawy. <laughs> Ja mam sześć stóweczek od dziewczyn i znalazłam w moich wiadomościach na Instagramie, wiadomość od kogoś z was być może, mm, z prośbą o wpłacenie jakichś pieniążków na zrzutkę. Zrzutka jest na pieska, który będzie potrzebował operacji i po prostu stwierdziłam, że właśnie w wiadomościach na Instagramie od kogoś z was taką zrzutkę wpłacę, bo też nieraz widziałam, że właśnie niektórzy mi takie zrzutki czy jakieś zbiórki wysyłają. sześćset. A, czekamy na zaksięgowanie. Więc pieniążki się muszą zaksięgować i dopiero wtedy się pojawią.
Czekaj, może ktoś jest zalogowany tutaj na Facebooku. Dobra, Suchor jest zalogowany, <laughs> sobie do niego wyślę. Ej, Suchor zawsze się nie umie wylogować z tego Facebooka. Już chyba drugi raz sobie wysyłam coś u niego. Nigdy się nie dowie.
Nagrywa ekran.
Tak? <laughs> siedemset złotych. No i już chyba. O, jest.
Ja przeznaczyłam te siedem stówek na Dzidzię, na Julię, która się urodziła z jakąś chorobą. Nie chcę skłamać, nie chcę mówić tej choroby, bo nie, nie znam nazwy, ale w każdym razie potrzebuję teraz rehabilitacji i jakiegoś przeszczepu komórek, więc na to przeznaczam pieniążki.
Ekstra.
Ja znalazłam w wiadomościach na Instagramie zrzutkę, którą jedna z osób mi podesłała i jest to zbiórka na operację dla pieska, na zerwane więzadło krzyżowe i zwichniętą rzepkę.
Ja przelałam dla pani Basi, która jest starszą osobą, której zmarł mąż i nie wyrabia się jakby finansowo ze wszystkimi opłatami, więc e, jakiś pan Mateusz, z tego co widzę, zorganizował dla niej zbiórkę, żeby jej wyremontować mieszkanie.
Oczywiście te wszystkie linki do zbiórki znajdziecie w opisie, więc jeżeli chcielibyście również wspomóc, to serdecznie Was zapraszam. Stwierdziłam, że ja wybrałabym pewnie jeden cel i na pewno byłaby to właśnie jakaś dzidzia, bo ja już z, z tego. A fajnie, że no właśnie tutaj mogłyście każda na coś innego i fajnie też, że zaangażowałyście Marcysia, obeszłyście cały mój plan, więc jest zarobiliście.
Każdy na coś innego.
Także superancko. Powiem Wam szczerze, że fajnie jest być takim super bohaterem w realnym życiu. Dajcie znać, czy Wy również e, jesteście takim bohaterem. Wierzę, że tak. Wierzę właśnie, że hashtag TEAMSÓWKI jest e, dobrymi ludźmi i też również pomagacie i wspieracie. Dajcie znać, czy właśnie wybraliście kiedyś taki jeden dzień, w którym byliście szczególnie pomocni dla innych osób. Ja serdecznie Was do tego zachęcam. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. W dobie dzisiejszych czasów właśnie to jest najważniejsze, wsparcie dla innych.